Hej, tu Free, witam was w pierwszym RPG na polskim rynku. Jest to Modi i Nanna, gra z 2002 roku. No i pobawię się tutaj bugami, przeszedłem tą grę już parę razy, więc pokażę wam kilka fajnych bugów. Na przykład o
Nie, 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 nie mamy na to czasu!
Beatbox.
Ruszaj!
Beatbox.
Nie, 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 nie mamy na to czasu!
W drogę. Teraz bug, który widział na pewno każdy, kto w tą grę kiedyś grał i próbował przejść, albo przeszedł.
Wiedziałem, że ci się uda!
Deski przenikają, no, <laughs> przez tekstury. Oczywiście musimy mieć łuk, bo ten przedmiot powoduje, że jesteśmy zwinniejsi. Nie wiem, jak to się dzieje, to nie mnie pytajcie. Jest tutaj takie miejsce, o proszę. Trochę poskaczemy, o, widzicie? I mogę wyskoczyć do tekstury, o tam o. Jak proszę, tak to wygląda. O. <laughs> Co się stanie, jak tu spadnę? O proszę. O proszę. Dobra, zobaczymy, co się stanie, jak spadnę na sam dół. Musiałem to zrobić z powodu renderu. Raz to robiłem i gra przestała działać i zauważyłem, że jak tak będę robić przez jakiś czas, to nie wywali mi gry. O proszę. Wpadliśmy na sam dół. Znaczy na sam dół, no to nie ma ziemi, nie ma nic, tak? <laughs> Tu jest tekstura, no, nieba. Oczywiście nie widać naszej mapki, jesteśmy za wysoko. Jest tutaj, no, przenikliwość dystansowa. No i jak strzelę na dół, to nie będzie widać naszej strzały. Prawdopodobnie dlatego, że przeniknie przez niewidzialną teksturę, nie? Tutaj się tekstura, jak widać, kończy. Dobre jest to, że chociaż nasza postać jest tutaj, nie? Nie jest gdzieś indziej, jest tutaj. Dobra, lecimy dalej. Jest to możliwe także tutaj.
Przejdź po desce tak, aby nie uderzyły cię ruchome bale.
Co ciekawsze, można się od nich odbić. Tylko trzeba to zrobić umiejętnie. Znajdujemy się teraz na deseczce, na tej konstrukcji. Dobre jest to, że nie przenikamy przez nią, możemy sobie na nią wejść. No i znowu zostaliśmy się, no, za tekstury, jesteśmy wolni, można powiedzieć. Jest to bardzo ogromna mapa, także nie będę po tym chodził, bo mam mało nagrania, a myślę, że nie każdego to będzie interesować.
Bóg. Dobra, teraz coś nietypowego. Czekamy sobie na bossa. To będzie chyba największy punkt. Tu z kolei znalazłem lewitujący kamień, na który można wejść. Teraz wejdziemy sobie na górę. Pozwoliłem sobie zagonić kurę pod wodę i dziwne jest to, że nie umiera. Kiedy ja wejdę do wody, to od razu tracę bardzo szybko HP.